Mieszkanki i mieszkańcy Torunia, przed nami siódmy dzień kwietnia, kiedy podejmować możemy decyzję o przyszłości naszych lokalnych środowisk, województwa, powiatu, miasta, gminy. To wybory samorządowe, wybory, w trakcie których każdy zadecyduje, jaka będzie przyszłość jego miasta, jego województwa, miejsca, w którym mieszka. Proszę, abyście panie i panowie licznie wzięli udział w wyborach samorządowych w naszym mieście, decydując o składzie Rady Miasta Torunia, o tym, czy prezydentka, czy prezydent będzie kierował pracami administracji samorządowej oraz wskazując, jakie osoby będą nas reprezentowały w Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Niech siódmy dzień kwietnia będzie dniem lokalnych ojczyzn, naszego wspólnego podejmowania decyzji o przyszłości Torunia przez 5 lat. Panie i panowie, 7 kwietnia, wybory samorządowe, bierzmy udział w tych wyborach.